Ale fajnie jest na dworze. Trzeba sobie coś
Pierdolić.
O. Nie ma to jak życie, jak w Madrycie. Jezu. Kurna, dawno filmu nie było. Trzeba coś zaradzić, bo tak nie może być. Yo man, tu Majster Klepka przed wami. Trzeba nagrać po pandemii. Jest koniec pandemii, trzeba nagrywać i będziemy robić co? Unboxing. Yo man, ciepło jest. Dzisiaj rozpakowujemy kolekcjonerkę, to jest Last of Us dwójeczkę. Będziemy rozpakowywać, zobaczymy, co to jest w tym pudełku, w tym dużym takim mi wysłali, że ja pierniczę. Dobra, rozpakowujemy. Otwieramy! Yo man, ciepło jest! Cyk! Cyk, nie potrzebę z tamtej strony. Zobaczymy. Ło, jakie zajebiste pudełeczko! Trzeba inaczej to tak zrobimy. Jest The Last Ones i hu! Pudełeczko ty. Cyk. O, jest. Tniemy gra roku, proszę państwa. Cyk, trzeba sprawdzić. O, już jest. Ależ tutaj mi wisi. Więcej pudełek nie mieli? Jest. Otworzyło się. Jakieś karteczki, to na bok sobie odłożymy. I teraz wyciągamy, co tutaj jest. Co tutaj jest. Tutaj jak macie karteczkę, to sobie przeczytajcie. Jo, men, ciepło jest. Odkładamy na bok. Bierzemy. Tutaj są jakieś książeczki. Też odkładamy na bok. Oczywiście płyta ze steelbookiem. To też odkładamy. Jedziemy dalej. Odkładamy. Jakieś... Wow. Bryloczek. Na pewno to bryloczek. Odkładamy. A, jakiś pier. To też coś, jakieś spinki, coś, naszywki. Naszywki coś. Spinki to też odkładamy.
A to są naklejki na pewno. Też odkładamy. Jedziemy dalej. O, jakieś coś białego. <laughs> To też odkładamy. Jedziemy dalej z koksem. I teraz najważniejsza rzecz chyba w tym, co jest w tym pudełeczku. Ach, damy radę. Jaruś nie da rady. Co to jest? O, jest. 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 Otwieramy. Jest. Najważniejsza rzecz w tym. Figurka! Zajebista. Figureczka. Jest, jest. Ale zajebista ta figurka, ej. Dobra, niech będzie w tym na razie. Jest figurka? Jest. Figurka kozak, ej. Tak, z tyłu, z boku, z przodu, jak chcecie. Figurka kozak. To odłożymy. Teraz tak mamy. Bransoletka. Nie będziemy otwierać. Oczywiście płyta. Jest, jest. Jakieś książeczki. Książeczki fajne. Jest. Naklejki. I oczywiście naszywki. To będą naszywki. Yo, man, ciepło jest. I tak wygląda kolekcjonerka. Jeszcze będziemy w nią grać. Zobaczymy, jak się gro. Lecimy z koksem. Pierwsze wrażenia z gry. O, cyk, cyk, jest łódź, jest. Fabuła, nowa gra, średni, rozpocznij. Dobra, lecimy z koksem. Oczywiście długo się będzie ładować, jak to zwykle.
Jest. Oczywiście następna gra. <clears throat> Dwójeczka, lecimy z koksem. Joł Men, ciepło jest. Pierwsze wrażenie z gry.
Jak to się stało?
<clears throat>
Miałem dostarczyć ją do świetlików i odejść. Przemierzasz z kimś pół kraju.
Ale grafika fajna.
Chciała wierzyć, że jej odporność coś znaczy. Może sam zacząłem wierzyć w te mrzonki o lekarstwie. A może chciałem być wobec niej fair. I udało nam się. Znaleźliśmy świetliki. Dzięki niej naprawdę mogli stworzyć lek.
O, jedyneczka oczywiście. Wstawki jedynki.
Był jeden szkopuł. Jezu Chryste.
Doktorze!
Co tu robisz? Nie dam ci jej zabrać. Bość pomyśl o życiach, które ocalimy. Nie dam ci jej zabrać. To nasza przyszłość. Pomyśl o życiach, które ocalimy.
Jezu Chryste, Joel. Coś ty zrobił. Ocaliłem ją.
O, jedynka.
No dalej, mała. Trzymam cię. Trzymam.
Pilnujcie wyjść! Nie dajcie mu zwiać!
O cholera. Niech mnie To dużo. Ile z tego wie?
Powiedziałem, że przeprowadzili badania. I że jej odporność to nic.
Uwierzyła ci?
Nie powiedziała, że nie.
Jest Eli.
Musimy wracać.
O, jest. W końcu się zaczęło. Coś się dzieje. A my na koniku będziemy pędzić. Prowadź, koniku, prowadź. Grafika fajna. Może być. Wio, koniku, jedź tam. Wrażenia fajne z tej gry. Fajna grafika. Lecimy z koksem.
Bardzo ładnie.
Cyk, już jest. Skok jak na bandzie.
No.
Fajna grafika nawet. Ale jedzie, jedzie. Koniku.
No chodź.
Spoko, wezmę je. Idź już.
Na pewno?
Tak.
Dobra.
Jeśli chodzi o naszą rozmowę, postąpiłbym dokładnie tak samo.
No to kończymy, a ja sobie będę dalej grał. Joł Men, ciepło jest.